Trenerzy przekazali ostatnie uwagi. Zmęczeni piłkarze podnieśli się z murawy i rozpoczęli dogrywkę. Wayne Rooney! Piękna interwencja. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. No i tą główką go nie zaskoczyli. Robert Lewandowski. Dobre przejęcie, brawo. Brawo, wciąż utrzymuje się przy piłce. No, z tego miejsca można strzelać. Milik. Klein. Raheem Sterling. Gibbs. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Lewandowski. No, to było ostre wejście. Piszczek. Łukasz Piszczek. Krzysztof Mączyński. Fatalne podanie, no i strata.
The fourth official has indicated 1 minute of added time.
Ładnie główkuje. Raheem Sterling. Ależ wspaniale. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Zmienili strony i oto końcowe 15 minut. Druga połowa dogrywki. Raheem Sterling. Uderzenie w stronę bramki. Ależ złapał.
Znakomicie chwyta. I będziemy mieli wrzut z autu. Gibbs. Łukasz Piszczek. Jakub Błaszczykowski. Milik. Kamil Grosicki. Dobre przejęcie podania w środku pola. Lewandowski. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Raheem Sterling. Milner. Robi się niebezpiecznie. Piszczek. Milik. Przed nami jeszcze 4 minuty dogrywki. Dobrze, wygrał to starcie. I mamy rzut wolny dla Polski. Maciej Rybus. Podanie do bramkarza, a kibice gwiżdżą. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
The fourth official has indicated at least 1 minute of added time.
Przed nami konkurs. Rooney przygotowuje się do strzału. Ach, pięknie! Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Kapitalnie, prosto w środek.
Zaryzykował, ale jak widać opłaciło się.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. Świetnie obronił, nie ma gola!
Strzelec się teraz pewnie zastanawia, co by było, gdyby strzelił inaczej, ale to już nieistotne.
Ale znakomity gol! Sam chyba nie wierzy, że strzeli. Piłka w siatce! Joe Hart wyśmienicie broni.
Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Chyba zżera go trema. Nie sam trafił w poprzeczkę. Piłka nadal na boisku. Za chwilę mogą się rozstrzygnąć losy spotkania.
Pod warunkiem, że wykorzysta ten rzut karny.
Gol! Koniec meczu! Wyrzucili ręce w geście triumfu.
Ależ to były fantastyczne emocje.
Spójrzmy na to z innego kąta.